Adrian, no niestety z derbów Śląska wracamy do Tychów bez punktów. Twoim zdaniem G K S Katowice zasłużenie wygrało to spotkanie?
Czy zasłużenie? No nie wiem, no mieliśmy swoje okazje, można powiedzieć, że bardzo dogodne, nie wykorzystaliśmy je. No ta bramka, co nam Gieksa strzeliła, no to, znaczy Katowice, no to nie powinna wpaść, no bo po prostu no w polu karnym powinniśmy każdy swego kryć i no taka przypadkowa, bym powiedział, bramka. Później próbowaliśmy to ten odrobić. Otworzyliśmy się, z czego Gieksa może jeszcze jedną, dwie sytuacje miała, no chcieliśmy tą pasę podtrzymać, to zwycięstw i remisów, oczywiście bez przegranej, no ale niestety nie udało się. Jesteśmy bardzo niezadowoleni z tego, że akurat z, G- z G K S-em Katowice przegrywamy mecz, co bardzo się mobilizowaliśmy na ten, na te spotkanie.
Wspominałeś właśnie o początku spotkania, świetne sytuacje Maćka Mańki, Marcina Folca. No, budujący był ten początek meczu, prawda?
No tak, wystarczyło, no Maciek mógł bramkarza poszukać, lobować, niepotrzebnie na siłę szukał. No Marcin miał w sumie przypadkową piłkę, bo no i ciężką, choć mógł strzelić, no i w końcówce Roki miał bardzo dobrą sytuację, co mogliśmy doprowadzić do remisu. No szkoda, musimy teraz ten tydzień głowy spuścić, ciężko przepracować i na Olsztynie odbić się.
W drugiej połowie goniliśmy wynik, ale nie stworzyliśmy sobie żadnej stuprocentowej sytuacji. Z czego to wynikało?
Yy, może z nerwowości, że za bardzo już chcieliśmy, Gieksa się cofnęła i po prostu no, stali czwórką w obronie, wybijali, my po prostu nie, nie mogliśmy sklepać jakiejś dogodnej sytuacji. Później już końcówka, no to wiadomo, no, graliśmy na aferę, aby coś może by się udało, coś, jakąś sytuację stworzyć, coś strzelić.
E, Łukasz, podobnie jak siedem lat temu, tak i dzisiaj niestety musimy przełknąć gorycz porażki tutaj w meczu derbowym.
No, wynik inny, może trochę niższy, ale patrząc na sytuację, którą Katowice miały w drugiej połowie, mogło gdzieś tam jeszcze coś wpaść. No, my mieliśmy swoje w pierwszej, dwie, trzy takie, które mogliśmy wykorzystać, no nie udało się, strzeliły na bramkę Katowice. W drugiej połowie mogli sobie pozwolić już na, na takie granie z kontry. My musieliśmy się otworzyć. Nie stworzyliśmy za dużo sytuacji w drugiej połowie. Katowice owszem miały kilka, no i bramki nie strzeliły, ale dowiozły to jeden zero do końca.
Zgodzisz się ze mną, że dzisiaj chyba obrona nie stanowiła tak do końca monolitu, bo, bo szczególnie w drugiej połowie G K S Katowice dochodził do wielu sytuacji strzeleckich. Mieliście pretensje tutaj szczególnie do, do Mateusza Mączyńskiego na boku obrony.
No to tam nie ma co rozliczać chłopaków indywidualnie. Mi się wydaje, że jako drużyna w drugiej połowie nie graliśmy już dobrze.
Myślę, że miało to wpływ na to te jeden zero, które przegrywaliśmy do przerwy i to tak chcieliśmy, chcieliśmy ruszyć na te Katowice, ale yy, no nie udało nam się to do końca. W drugiej połowie grali lepiej, yy, mieli dużo sytuacji i, i z tego właśnie, że otworzyliśmy się, no to, no to oni mieli więcej miejsca i, i, i to wykorzystywali, stwarzając sobie dogodne sytuacje, było ich sporo.
Początek meczu był bardzo obiecujący, szczególnie pierwsze parę minut i świetne sytuacje Maćka Mańki, przypadkowa trochę sytuacja Marcina Folca. Spotkanie mogło się zupełnie inaczej potoczyć, prawda?
No szkoda tych sytuacji. Ja w zeszłym, w zeszłym tygodniu nie wykorzystałem z Arką, też mogliśmy wygrać. Teraz czy trafi się to znowu na początku meczu komu innemu? Prowadzi się jeden zero na początku meczu. Na pewno byłoby inaczej. Kibice by wywierali tam presję na Gieksę, oni by musieli na nas ruszyć. My mielibyśmy pewnie więcej pola do popisu. No nie udało się strzelić, przegraliśmy, ale najważniejszy jest teraz mecz za tydzień z, z, z Olsztynem. Mniej prestiżowy, ale na pewno o tym samym ciężarze gatunkowym.